To słowo, które dzisiaj przynosi nam, czy daruje liturgia Kościoła, jest słowem, które dotyka bardzo poważnych rzeczy. Pan Jezus pokazuje, że jest taki grzech, który nie jest możliwy do rozgrzeszenia. I to jest grzech przeciwko Duchowi Świętemu. Ja pamiętam, że wiele razy zastanawiałem się, co to jest grzech przeciwko Duchowi Świętemu, na czym on polega, nie? Słuchałem pewnie rozmaitych interpretacji, nie? Ale odpowiedź leży właśnie w tym słowie, czym jest ten grzech. I naprawdę nie trzeba być, nie wiem, jak wielkim teologiem. Wystarczy naprawdę otworzyć serce na to słowo, żeby udzielić sobie odpowiedzi na pytanie, czym jest grzech przeciwko Duchowi Świętemu. Jakiego grzechu Pan Jezus nie może odpuścić? I myślę, że warto zatrzymać się, zanim powiemy sobie o tym grzechu, zanim odpowiemy sobie na to pytanie, to warto tą Ewangelię przeczytać tak bardzo powoli. Jakby wchodząc coraz głębiej, coraz głębiej, żeby udzielić ostatecznie odpowiedzi na to pytanie. Otóż dla mnie bardzo ważnym jest to pierwsze zdanie. Do każdego, kto przyzna się do mnie przed ludźmi, przyzna się i Syn Człowieczy przed aniołami Bożymi. A tego, kto się mnie wyprze przed ludźmi, i ja wyrzeknę się przed aniołami Bożymi. Ja przyznam wam się, że kiedy dzisiaj czytałem to słowo, to mi się otwierało ono takim obrazem dwóch apostołów, którzy się wyparli obydwaj jednakowo Jezusa. Wyparli się w taki sposób, że Pan Jezus konsekwentnie po tym poszedł umierać. To jest Piotr i to jest Judasz. Dwie, dwie Dwa wyparcia się Jezusa. Dwa momenty. Bardzo ważne to jest. Kiedy czytamy tę Ewangelię, że kto się mnie wyprze przed ludźmi i ja wyrzeknę się przed aniołami Bożymi, to dlaczego Pan Jezus ostatecznie się Piotra nie wyparł? Jest pytanie inne, czy, czy Jezus się kiedykolwiek wyparł Judasza? Bo ja jestem przekonany, że Jezus się nigdy nie wyparł Judasza. I potem ta Ewangelia kontynuuje tak. Każdemu, kto wypowie jakieś słowo przeciwko Synowi Człowieczemu, będzie odpuszczone, lecz kto zbluźni przeciwko Duchowi Świętemu, nie będzie odpuszczone. Wypowiedzieć słowo przeciwko Synowi Człowieczemu, nie? To jest grzech. To jest definicja grzechu, najprostsza, nie? Powiedzieć słowo przeciwne Bogu. Dokonać czynu przeciwnego Bogu. Odwrócić się od Boga. To jest definicja najprostsza grzechu. Powiedzcie, że tego nie robicie, nie? Powiedzcie, że nie grzeszycie, nie? Wszyscy, jak tu jesteśmy, począwszy od tej strony ołtarza po tamtą, jesteśmy grzesznikami. I Pan Jezus mówi, że nie jest problemem grzech. Grzech przeciwko Synowi Człowieczemu będzie odpuszczony. On konsekwentnie swoim życiem, swoją męką, śmiercią pokazał, że wszystkie grzechy w nim zostały tak naprawdę unicestwione. Grzech dla, dla Boga nie jest problemem, to jest często nasz problem. Ale w, w Jezusie grzech został zniszczony, został podeptany, nie? Został zwyciężony. Stąd jest to słowo, nie ka- każdy, kto popełnił grzech, ma szansę. Będzie mu odpuszczone. Dlatego, że Pan Jezus konsekwentnie każdy nasz grzech, On stał się grzechem, nie? Ten, który nie znał grzechu, stał się grzechem. Do, do tego stopnia ten nieskazitelny baranek stał się naszym grzechem, nie?
Stał się moim lenistwem, stał się moją zazdrością, stał się moją pychą, stał się moją nieczystością. Po co, żeby to unicestwić raz na zawsze, nie? I mówi, będzie ci to odpuszczone. Choćby nie wiem, jak ciężki był ten grzech, będzie ci odpuszczony. To jest słowo, które mówi Pan Jezus. Ale jest przestrzeń, która nie może być odpuszczona. Grzech przeciwko Duchowi Świętemu. Lecz każdy, kto by zbluźnił przeciwko Duchowi Świętemu, nie będzie mu odpuszczone. Nie wiem, czy wiecie, co znaczy słowo bluźnić. Co znaczy słowo bluźnić? To znaczy być przeciw. To słowo znaczy tyle, co nie uznać działania, znak jakiejś bezbożności, życia bez Boga, nie uznania tego, że w Bogu nie ma mocy. Zobaczcie, że grzech został pokonany i został pokonany ze środka tej śmierci, nie? Ze środka śmierci Jezusa jest życie, które ma konkretne imię, które, które jest Duchem Świętym. W momencie, kiedy Pan Jezus pokonał nasz grzech, natychmiast przekazał nam Ducha Świętego. Natychmiast, mówi Ewangelia, wypłynęła krew i woda, nie? Przekazał Ducha Świętego, tchnął, wydał tchnienie, ale kiedy przyszedł do apostołów, potem w wieczerniku, nie? Po co jest dany nam Duch Święty? Żeby nas po pierwsze o grzechu przekonać, żeśmy pobłądzili, że potrzebujemy mocy spoza nas. My, my sami nie mamy w sobie niczego, co by, czym moglibyśmy pokonać nasz grzech. Że potrzebujemy łaski, że potrzebujemy mocy Pana Boga. Duch Święty przychodzi, żeby najpierw przekonać cię o grzechu. Ale Duch Święty też przychodzi, słuchajcie, po to, żeby odbudować to, cośmy razem z grzechem utracili. Utraciliśmy komunię z Panem Bogiem. Utraciliśmy komunię z drugim człowiekiem. I w końcu utraciliśmy komunię z samym sobą. Jesteśmy zniszczeni. Grzech to jest bardzo poważna, słuchajcie, rzeczywistość. To jest śmierć. I to nie jest jakaś śmierć, to jest śmierć, która niszczy relacje z Bogiem, z drugim człowiekiem, ostatecznie z samym sobą. I Pan Jezus mówi, że każdy grzech może być odpuszczony. Absolutnie każdy grzech może być odpuszczony, bo został pokonany, został odkupiony. Każdy grzech został odkupiony.
Ale On to musi uczynić w mocy Ducha Świętego. To znaczy musisz przyjąć Ducha Świętego, musisz uznać Jego działanie w sobie. Co to znaczy wypowiedzieć bluźnierstwo przeciw Duchowi Świętemu? To znaczy uczynić centrum swojego życia grzech. Nie? W centrum stawiam swój grzech i zaczynam nad tym biadolić. Nie? Nigdy w życiu nie uda mi się tego grzechu pokonać. No, no tobie się nie uda, Panu Jezusowi się udało. Tobie, że, to, że tobie się nie udało pokonać, czy nie uda się pokonać grzechu, to się Ameryki nie odkrył, nie? Jak próbujecie sami walczyć, to jest z grzechem, to tak mniej więcej wygląda jak, jak walka z wiatrakami. Przywołujcie Ducha Świętego, mówcie: Panie, Twoją mocą niech to się wydarzy. Nie sami, mocą Ducha Świętego. Nie? My często nakładamy takie okulary, klapki na oczy, nie? I, i, i wio próbujemy pokonać grzech, nie? I na pierwszym lepszym zakręcie się wykładamy. A potem wszystkie konsekwencje mówimy, absolutnie nie da rady, nie? I grzech, który jest rzeczywistością pokonaną, zaczyna tak naprawdę wtedy nas atakować, nie? Kiedy nie uznajemy mocy Ducha Świętego. Kiedy mówimy, Panie, ten grzech jest na tyle ciężki, nie? Jestem tak bardzo uwikłany, że już nic się nie da w moim życiu zrobić. Próbowałem wiele razy, nie? Możesz próbować jeszcze setki, tysiące i ci się nie uda. Ale proś Ducha Świętego. Pan mówi, że zwycięstwo grzechu będzie ci dane w łasce Ducha Świętego, nie? Otwórz swoje serce na działanie Ducha Świętego. Przestań lamentować, że, że ciągle tkwisz w tych samych grzechach. Nie przyjmij dar Ducha Świętego. Proś o Ducha Świętego. Proś o Ducha Świętego. Pierwszy dar zmartwychwstałego Pana, dar Ducha Świętego. Proś o Ducha Świętego w sobie. Modlisz się do Ducha Świętego. Masz jakąś relację z Duchem Świętym. Ten Duch Święty cię zbiera po grzechu, nie? Ma coś do powiedzenia w twoim życiu? Co bardziej mówi w twoim życiu? Duch Święty czy grzech, nie? Duch Święty oczywiście rodzi się z relacji z Panem Jezusem, nie? Dlatego te dwie zdrady, słuchajcie, nie? Zdrada Piotra i zdrada Judasza są tak niesamowicie ważne. Bo ostatecznie Piotr popełnił grzech równie ciężki jak Judasz. Wyparł się Pana Jezusa przed ludźmi, nie? No, popełnił grzech, słuchajcie. Kilka wieków później Piotr nie dostałby rozgrzeszenia w Kościele. Popadłby w ekskomunikę, nie? Wyprzeć się publicznie Jezusa mniej więcej tyle znaczyło.
Ale Piotr spojrzał Jezusowi w oczy, kiedy Jezus szedł na śmierć i gorzko zapłakał. I w momencie, kiedy zapiał kur trzy razy, nie, przypomniał sobie słowa Jezusa. To wszystko działo się w mocy Ducha Świętego, nie? I te łzy, i ta skrucha, nie? Panie, ja sobie sam absolutnie z tym nie poradzę, nie? To była najpiękniejsza spowiedź Piotra, która trwała przez całą śmierć Pana Jezusa, aż do zmartwychwstania, kiedy Pan Jezus zapytał, mu, zapytał go trzy razy, czy ty mnie kochasz, nie? Piotrze, czy miłujesz mnie, nie? Piękna spowiedź świętego Piotra.
Spowiadał Jezusowi.
Ale ważne jest, nie? Że on w centrum swoje, swojego grzechu postawił Jezusa. Że spojrzał Jezusowi w oczy, tak? Który przekazał mu Ducha Świętego i powiedział: Piotrze, tak, jesteś nic, nagrzeszyłeś, nie? Ale moja miłość jest większa, nie? Ja się przed aniołami Bożymi do ciebie przyznam, boś otworzył się na Ducha, boś otworzył się na tę miłość z wysoka, która jest w stanie cię posklejać, kiedy jesteś całkowicie rozwalony, nie? I ta miłość tak powaliła Piotra, że ten chłop, nie, rosły facet, nie, zaczął płakać jak dziecko. Nie? Przepiękne działanie Ducha Świętego. Gdzie popełnił błąd Judasz? Nie? Myślicie, że Judasz nie byłby przyjęty przez Pana Jezusa? Popełnił ten sam grzech Judasz mniej więcej co Piotr, nie? To zaprzeć się Jezusa, wyprzeć się Go, nie? Sprzedał Jezusa. Nie wiem, czy te grzechy można ze sobą porównywać jakkolwiek, nie? Ale chyba czujecie to, nie? Że gdzie popełnił błąd? Judasz popełnił błąd w tym, słuchajcie, że w centrum grzechu postawił grzech, nie? W centrum swojego życia postawił grzech i, i poszedł spowiadać się przed tymi, przed którymi wyparł się Jezusa. Wrócił do nich, nie? Zamiast biec do Jezusa, wrócił do nich. W takim przekonaniu, że absolutnie nie ma prawa zbliżyć się do Jezusa. I to jest jedyna sytuacja, słuchajcie, w której zamykamy się na działanie Ducha. Panie, nie masz mocy w moim życiu niczego zmienić, nie? Wszystko mnie przerosło, wszystko jest większe, nie? Cała moja grzeszność. To nie jest tak, że, słuchajcie, jest grzech przeciwko Duchowi Świętemu, Bóg nie odpuszcza, jesteś potępiony, nie? Grzech przeciwko Duchowi Świętemu polega na tym, że my w naszym sercu nie pozwalamy Duchowi Świętemu działać.
Że, to, że ten grzech to tak naprawdę jest nasz wybór, nie? Że my nie opowiadamy się po stronie Boga, który jest mocny, nie? Tylko wybieramy grzech. Wolimy sobie płakać, biadolić, nie? Ostatecznie, słuchajcie, to prowadzi nas do doświadczenia ciemnej nocy, depresji, nie wiem czego jeszcze, nie? Ostatecznie śmierci. Dlatego tak ważne jest dzisiaj, nie? Proś Ducha Świętego. Proś Ducha Świętego. Ten Duch Święty, Pan Jezus na zakończenie tej Ewangelii mówi tak. Będziecie w przeróżnych sytuacjach, bardzo trudnych w waszym życiu, nie? Ale wtedy się nie martwcie, bo jak macie, żeby powiedzieć tak po chłopsku, nie? Jak trzymacie sztamę z Duchem Świętym, to, to On przyjdzie, nie? I kiedy nie będziecie mieć bladego pojęcia, co powiedzieć, jak ja jutro do sióstr zakonnych w Kościele Polskim zadały mi temat, a ja do dzisiaj jeszcze walczę z tym tematem i zastanawiam się, co im powiedzieć, jak Duch Święty. Jutro się okaże, czy mam z Duchem Świętym sztamę, czy nie. To jest, słuchajcie, to nie? Jak nie masz w sobie nic do powiedzenia, przyjdzie Duch Święty i On cię pouczy, nie? No, ale ważne jest najpierw to, byśmy prosili Ducha Świętego, który jest nam dany zupełnie za darmo, nie? Który jest mocą i która ta moc cię przekonuje, że Bóg jest większy od twojego grzechu. Że Bóg posyła ci Ducha po to, żeby cię posklejać, to, co w tobie jest zniszczone, tak bardzo jest w tobie rozbite, nie? Przychodzi po to, żeby cię posklejać. Życzę wam mocy Ducha Świętego każdego dnia. Niech to słowo się na, także na was wypełnia. Amen.